Dobrze, słuchajcie, gdybyście kiedykolwiek byli w Szczecinie, tutaj jest Wydział Elektryczny. To jest budynek na Sikorskiego. Tu jest widać szyld Wydziału Elektrycznego. No i gdy tylko pójdziemy tutaj na przejście dla pieszych, tutaj jest skwer obok ulicy Doliwo do Michała do, Doliwo do, Dobrowolskiego. Także ja sobie właśnie na ten skwer idę. Tutaj są ulice Sikorskiego i Bema. Tu jest parking, na którym można zaparkować. Ten parking jest płatny. I jesteśmy na skwerze Michała Doliwo-Dobrowolskiego. Przejdę przez ulicę i wam zaprezentuję, gdzie jest pomnik. Jest skwer Michała Doliwo-Dobrowolskiego, Turzyn. Tam jest Carrefour. Jeża nie ma. <laughs> A tam na wprost, za tymi barierkami jest Michał Doliwo-Dobrowolski. Idziemy na ławeczkę. I teraz tak, pomnik napra- tak naprawdę to jest pomnik z podobizną Michała Doliwo-Dobrowolskiego, a tu jest ławeczka, która również jest pomnikiem, wraz z odsłoniętymi wczoraj tablicami I triple E Milestones. Nadawane, to są nagrody nadawane dla najwybitniejszych wynalazców i twórców, jeśli chodzi o dziedzinę nauki. Takie milestone'y posiada na przykład Curie Skłodowska, a to także również Michał Doliwo-Dobrowolski. Jeden ze z twórców i wynalazców prądu trójfazowego. Także gdyby nie, nie ten człowiek, to mm, dzisiejszy świat mm, zelektryfikowany nie wyglądałby tak, jak wygląda teraz. Ponieważ wcześniej były dwie fazy, a on wymyślił, że można zastosować trzy fazy, trzy przewody połączyć we wspólny, czyli neutralny. Dzięki temu mamy trzy fazy, na przykład zasilające silnik bez przewodu trzeciego neutralnego, który sumuje się do zera, lub mamy typową instalację trójfazową z jednym wspólnym przewodem neutralnym, co spowodowało to, że można było zaoszczędzić bardzo dużo materiału, jeśli chodzi o miedź potrzebnej do wykonania przewodów. A linie transmisyjne wystarczy trzy przewody, nawet nie cztery. Więc to była rewolucja. No i zwiększenie jakby wydajności prądu trójfazowego. Maszyny dwufazowe były dość mocno się grzały, nie były zbyt sprawne. On też wymyślił wszystkie silniki klatkowe, nazywane po amerykańsku squirrel od wiewiórki. Nie wiadomo czemu, o co chodzi z tą wiewiórką, ale to też było dzisiaj mówione podczas prezentacji gości z Ameryki, Portugalii i innych tutaj, bo wydarzenie dzisiejsze i wczorajsze, w sumie to było trzydniowe wydarzenie, no było to dość dużym przełomem, jeśli chodzi o świat elektryczności. Ja tutaj sobie pozwolę podejść bliżej, pokazać Wam pomnik razem z tablicą. Na każdym zaliczeniu maszyn u, u, u pana Piotra Szymczaka, który również był moim wykładowcą, miałem z nim ćwiczenia. Po zaliczeniu trzeba było, żeby, żeby w ogóle zaliczyć, gdy się poprawnie odpowiedziało, trzeba było przyjść tutaj, zrobić zdjęcie, aby szerzyć po prostu i propagować wiedzę o Michale Doliwo-Dobrowolskim, który jest takim polskim, powiedzmy, Teslą, trochę może Einsteinem, niektórzy mówią, że też Edisonem.
No, na pewno był wielkim i wybitnym człowiekiem, wybitnym twórcą i te osiągnięcia on osiągnął, mając zaledwie dwadzieścia dziewięć lat. Tutaj są bukiety jeszcze po wczorajszej uroczystości, także tutaj sobie przejdziemy do ławeczki. Profesor bardzo dobrze zadbał o to, żeby ta ławeczka była mocno zakotwiczona, żeby nikt jej nie wyrwał, nie zniszczył. Do niedawna tego nie było. Ja nawet mam zdjęcie z panem profesorem Szymczakiem, byłym za mojej kadencji na studiach, był prezesem S E P u, czyli Stowarzyszenia Elektryków Polskich. Mam również właśnie z nim wspólne zdjęcie oraz mam zdjęcie w sumie razem z, z nim oraz z przewodniczącym polskiej sekcji I E E E. I E E E znacie, nawet jak nie wiecie, że znacie, to jest to I E E, czyli I trzy E, czyli I E E E. Tu mamy tablicę po angielsku i tu mamy tablicę po polsku. Co było tym osiągnięciem tak naprawdę? Tutaj mamy napisane szczegóły, że pierwszy na świecie długodystansowy przesył energii elektrycznej na dużą odległość, sto siedemdziesiąt pięć kilometrów, z wysokim napięciem piętnaście kilowoltów, wysokosprawny przesył, siedemdziesiąt pięć procent sprawności co najmniej, o mocy trzystu koni mechanicznych. Z wykorzystaniem trójfazowego przemiennego prądu zaprezentowali na Międzynarodowej Wystawie Elektrotechnicznej w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym. Oskar von Miller, niemiecko-bawarski konsultant, Michał Doliwo-Dobrowolski i Allgemeine Elektrizität, ciężko, ciężko mi powiedzieć, oraz Charles L. Brown. To był albo Anglik, albo Szwajcar, który opracował poprawną izolację, żeby to wszystko miało prawo działać. Oni potem nawet to napięcie zwiększyli do dwudziestu pięciu kilowoltów. Także gdyby nie izolacja od właśnie pana Browna, z tego co ja kojarzę, to by się to wszystko nie udało. A Oskar von Miller to był bardzo dobry specjalista. On był, nie wiem, czy był bankierem, czy był, był biznesmenem, był też jakby wizjonerem i on za, zabezpieczył na to wszystko środki. Do dzisiaj nigdy nie zostało powtórzone to, bo oni w sześć tygodni zbudowali sto siedemdziesiąt pięć kilometrów linii transmisyjnej z Frankfurtu do, nie pamiętam jakiego miasta teraz już. No, także to było takie jakby osiągnięcie, które do dzisiaj nie zostało odtworzone, więc zdecydowanie ten kamień milowy, to, to, to jest po prostu coś, to jest po prostu coś. No i tu mamy podobiznę Michała Doliwo-Dobrowolskiego, sobie siedzi na ławce. Tutaj niestety na, na, na butach są ślady po, no, po kwasie od psów, które tutaj pewnie są wyprowadzane. Tutaj również są uwiecznione. I to jest herb. Tutaj jest herb, mi się wydaje, Doliwo-Dobrowolskiego, rodziny. Jest też logo S E P u, Wydziału Z U T u, Zachodniopomorski Uniwersytet Technologiczny, N E A P G jako partnerzy i E S O Elektro, e, Elektroenergetyka, Elektrotechnika, dokładnie nie widzę. Także to są zapewne sponsorzy, którzy wsparli powstanie tego pomnika, tej ławeczki, bo wcześniej był tylko kamień z tablicą informacyjną. Także to tak w dużym telegraficznym skrócie. Ja mam trzy godziny materiału z konferencji, bardzo ciekawe, jeśli chodzi o samą Historys, znaczy historys, życiorys Doliwo-Dobrowolskiego, jego osiągnięcia, jego kompanów, jak to wyglądało. Mamy też fajny bardzo wykład pani ze Stanów Zjednoczonych, która mówiła o kontekście powstania, jak to wyszło, kto, kto tam co zaporządkował, kto co rozwinął, dlaczego. Mamy też bardzo techniczny wykład o tym, że silniki klatkowe, które tak naprawdę Dolivo zaprojektował, są do dzisiaj używane przez ponad sto trzydzieści cztery lata. Dużo się nie zmieniło w nich, aczkolwiek jest też jeszcze miejsce, żeby uciąć straty. Na przykład poprzez zmianę budowy silników można uciąć straty żelaza. Straty żelaza można uciąć, jest taka firma, która dzisiaj średnio blachy mają zero przecinek dwa milimetra. Jest firma, która robi warstwy metalu dwadzieścia pięć mikronów, co powoduje, że można osiem, aż osiemdziesiąt procent jeszcze uciąć obecne straty żelaza, jeśli chodzi o transformatory czy silniki, silniki asynchroniczne. Jest też firma, która ucina straty, bo jak mamy silnik asynchroniczny, on zawsze troszeczkę jest w poślizgu poza polem wirującym. A są firmy, które robią silnik, który startuje jako asynchroniczny, a potem wbija w synchronizację i gdy synchronizujemy się z polem wirującym, gdy poślizgu nie ma, gdy działamy synchronicznie, no to wtedy straty nam spadają praktycznie do zera, związane właśnie ze stratami żelaza i miedzi. No i też wiadomo, straty miedzi można uciąć poprzez danie więcej miedzi, czyli zwiększenie jej jakby przewodności, czyli obniżenie prawa Ohma i eliminację tutaj na, na tym polu strat. Oraz obniżenie temperatury pracy. To zapewniają nam dzisiejsze materiały, lepsza izolacja, bo kiedyś izolacja była na przykład koton z bawełny, jakimiś tam laminowana i ona powodowała, że to się wszystko grzało. Później został wymyślony lakier, który był też nie dość, że był izolacyjny, to jeszcze był termoprzewodzący, co pomagało schłodzić nam cały silnik, a chłodzenie silnika nam powoduje też zmniejszenie strat mocy na, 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 na tym silniku albo jakiejkolwiek maszynie elektrycznej pracującej, także chłodzenie wydłuża nam czas życia i łożysk, które się zużywają w maszynach, i ogólnie całej maszyny. Także jest miejsce do poprawek, był bardzo fajny wykład pana z Portugalii, również polecam merytorycznie. Ja to podzielę chyba na części to wszystko. Pokażę wam też informator imprezy, postaram się to jakoś zmontować, zobaczymy, jak wyszedł dźwięk z nagrania z hali. Także jeśli ktoś jest ciekawy, na pewno będzie co oglądać. No i to po prostu tak słowem, wiecie, wstępu i streszczenia, kim był Michał Doliwo-Dobrowolski. Był Polakiem, także powinniśmy być z tego dumni. Jest to naprawdę, dzięki niemu świat wygląda tak, jak wygląda. Wszystko, co mamy, od pralka, lodówka, zmywarka, wszystko, co ma silnik jakikolwiek, to właśnie dzięki temu panu. Cała sieć energetyczna, zasilanie dwieście trzydzieści woltów, układ trójfazowy, również to dzięki niemu. Także naprawdę jest to, jest to wydarzenie na skalę światową. Także cieszę się, że mogłem być tutaj członkiem tego wydarzenia. Ja na studiach działałem właśnie w sekcji I triple E. Również organizowaliśmy takie eventy, brałem też udziały w zagranicznych wyjazdach. I ten ze względu na wyjątkowość uznałem, że postaram się go udokumentować i opublikować na kanale Rzeźbiarz, który prowadzę dla Was. Także też możecie dać znać, czy takie treści naukowe, konferencyjne Was interesują. No i dobra, zapraszam Was do oglądania tego materiału dalej.
No i oczywiście zapraszam Was do Szczecina na skwer, żeby zrobić sobie zdjęcie. Tam w tle jest właśnie Wydział Elektryczny, skwer Doliwo-Dobrowolskiego, także lokalizacja, miejscówka jest naprawdę świetna.